Wiesz, o co chodzi?
Widzisz, kurwa, co jest, jak się bawi człowiek, a nie ćpa, kurwa, tak.
Cii. Nie przeszkadzać. Dominik! On musi sobie podpłynąć. On musi chycić tą linę.
Tak, tata, to
Pewno, tylko że kurwa samochód jest ustawiony w taki sposób, że tu jest dupa. <laughs> Dupa jest tu. Aha.
Obróciło się.
Tak, puszczaj mnie. Uh!
A Mariusz? A folia jest potargana?
A co ja kurwa wróżka jestem? Już tam nic nie widać. Wszystko na czuja. Woda masz zajebistą.
Uważaj, uważaj, nie, nie skocz.
No.
Nie, bo spadnie.
Natalia! Natalia, naokoło! Bo ty, bo mi zostało sześćdziesiąt sześć minut tylko nagrywania. To on ma dzisiaj bardzo dogodne warunki do nurkowania. Jak on mówi, że w dzień nic nie widziała, ja w takim stawie
No.
musiałam widzieć wszystko.
I w nocy, nie?
I w nocy, bo powiedział mi,
No.
co ci po nie zahaczysz? Na hak?
A ja teraz już nie zejdę.
Ale zajebista ta woda jest, kurwa.
Nie zejdę tędy.
Kupiłbyś jakiś filtr, co?
Nie, bo dzień temu na glony rzuciłem, przez tydzień jeszcze ma być taka zielona.
Jak Shrek będę kurwa robił. No wciągaj no! <laughs>
Zahaczyłeś? To może się przesuń.
A po co? Ty siedział. Na samochodzie.
Mama, potrzymasz mi.
Zobaczysz, jak go przytopi.
Mama.
Nie, to jest poza samochód. Samochód chyba żetonek tu.